She keeps letters in her veins, messages from deep within.
Siemanko, witajcie, tu mister Piotrek w następnym odcinku naszej twierdzy. Na pierwszym planie ujrzycie sobie ubijanie wodza orków. Spotkałem go po drodze i postanowiłem nagrać, bo dawno go nie ubijałem i chciałem sprawdzić, jak to generalnie teraz wygląda. Nie wykorzystałem wszystkich swoich tych atrybutów i wszystkich takich jakby udogodnień bicia, typu tam combo, w sensie takim, że tam czasami mi odlatywał. Yy, ale jakoś z nim poszło w miarę szybko. Oczywiście wszystkie czasy są do poprawienia, tak, jak to już wiadomo. Yy, No i tutaj macie sobie, zobaczcie, Q, wszystkie moje statusy. Yy, Biję go w mnisie, ponieważ w smocze mi się nie opłacało, ani w pięciokątnej, więc biję go w mnisiej bojowej, żeby właśnie mieć troszkę więcej speeda. N N O w bojowej. No i tutaj go zaraz ubijemy. Tak jak mówię, to już jest boss, który nie sprawia żadnego problemu. I po skończeniu pamiątek będziemy brać się za coś ostrzejszego. Dropa, standardowo szkatułka i poty. I jedziemy, dobra, dalej z dalszym materiałem. W dalszym materiale ujrzycie otwieranie małż, szkatułki wodza orków i czytanie książeczek z tych standardowych, które ja czytam. Duchowe uderzenie niestety nie weszło. Silne ciało, trzy książki do M siedem i walnięcie również nie weszło. Ze szkatułki wodza orków pigułka krwi, więc jakiś szajs. A z sześciu małż, no całkiem miły prezent, jak zaraz ujrzycie, czyli biała perełka, na której troszkę zarobimy. Generalnie koszt tego wszystkiego wynosił mniej więcej osiemdziesiąt, osiemdziesiąt K K. I tutaj y, taką małą gafę walnąłem, ponieważ jak zaraz ujrzycie, perła nie, nie jest warta osiemdziesiąt K K, tylko perła jest warta coś koło stu K K. sto do stu pięciu K K, więc to jest taka mniej więcej cena, więc jesteśmy do przodu około dwadzieścia trzydzieści baniek. Tutaj nagrałem takie, jakby nie wiem, chciałem trochę tą klątwę znieść z siebie, gdyż y, miałem tak, że nie weszło mi po prostu, od sześciu dni nie wchodziła mi księga, tak jakoś tak chciałem nagrać, może by się może udało, żeby weszła, no i weszła w końcu książka. Pierwsza od nawet od ośmiu dni, nie od sześciu, tutaj sorry za pomyłkę, nie od ośmiu, a od sześciu dni, bo y, od sześciu dni nie weszło, to się pomyliłem. No i w tym końcowym materiale z Metina chciałbym podziękować użytkownikowi Ors dziewięćdziesiąt sześć, graczowi, który kończąc grę postanowił mi oddać swoje Q za darmo. A ja ci, chłopie, bardzo dziękuję, bo naprawdę z tych itemów doszła kaska na książki. No i myślę, że mm, oglądasz to i masz, nie wiem, jakieś, nie, jakieś oczywiście, nie wiem, że zrobiłeś dobry uczynek taki, oddałeś mi ekwipunek. Dzięki, chłopie, jeszcze raz, bo naprawdę mm, pomogło mi to, pomogły mi te itemki i teraz będę miał mm, naoszczędzone troszkę mniej dropów, będę mógł sobie mniej dropić i będę miał na książki.
No i tak naprawdę w części z Metina to tyle, ponieważ nie było zbytnio co w tym tygodniu nagrać. Ale w następnym tygodniu naprawdę się już nie zawiedziecie, ponieważ będzie dobry, solidny materiał, ale o tym już w dalszej części i generalnie co w tym tygodniu jeszcze, bo w tym tygodniu również będzie niespodzianka, ale tak jak mówię, o tym już w dalszej części filmu. Ja Was do niej serdecznie zapraszam, tam obejrzycie sobie coś o nowych newsach, które okazały się na Metin dwa Board. Ja Was tam zapraszam. Witajcie w drugiej części, tu mister Piotrek. Tak na wstępie powiem, że jakby się coś słyszeli w tle, to właśnie ptaszki ćwierkają, bo zobaczcie, którą mamy godzinę. Za dwadzieścia trzy czwarta w czwartek, czyli za parę godzin <laughs> będziecie mieli odcinek na YouTubie. W tej końcowej części filmiku chcę wam zaprezentować i omówić takiego pewnego newsa, który powstał osiemnastego czerwca, oczywiście standardowo napisanego przez Arta, że zmieniły się zalecenia postępowania w społeczności Metin dwa. W sumie taki news, który dużo nie zmienia i pewnie trzy czwarte osób w ogóle nawet go nie przejrzało. Jednak ja tak jakoś stosunkowo postanowiłem się temu przyjrzeć. I tu macie sobie poczytać właśnie, że no, mamy tam odnoszenie się do wszystkich z szacunkiem, czyli nie obrażamy użytkowników poprzez grafiki lub posty, nie, to, yy, nie tolerujmy właśnie zniewag, oszczerstw, komentarzy, groźb, szykan, nielegalnych postępowań. Pamiętajmy, że wszyscy użytkownicy mają równe prawa do grania w Metin dwa i tak dalej. Dobra, bądź uczciwy wobec innych graczy i nie blokuj umyślnie ważnych funkcji gry, na przykład dialogu N P C. No bez sensu jak dla mnie. Oficjalnym językiem w obrębie społeczności jest polski, no to chyba logiczne. No i takie generalnie pierdoły. Yy, tutaj myślę, że taka, znaczy ważne, to bardziej takie przypomnienie, tak, że chociaż to, to ogarnęli, żeby się zatroszczyć o własne bezpieczeństwo i nie podawaj nikomu danych osobistych. Nigdy nie publikuj swoich danych osobistych w internecie, tak? I tu generalnie mamy takie, jakieś takie, no nie wiem, coś w stylu przypomnienia. Na dole jeszcze mamy newsa, jak powinny wyglądać screeny. Muszą być widoczne nazwa i poziom własnej postaci, muszą być widoczne co najmniej cztery linijki czatu. Ekwipunek gracza powinien być otwarty, powinien być ukazany cały dialog lub przynajmniej jego większa część. Powinny być ukazane minimapa, serwer i kanał. Nie zapomnij o podaniu czasu oraz daty zrzutu w zgłoszeniu. Prosimy w żaden sposób nie obrabiać zrzutu bez wycięć, powiększeń, podkreśleń i tak dalej. Yy, dobra, przemijając tego newsa, było też info, że podobno ma być, ma być coś zniwelowane. Znaczy mają być w ogóle... Coś, coś ma zostać wprowadzone, żeby zostali ogarnięci gracze, którzy po pierwsze yy, zabierają nam pieczątki na siódmym piętrze w D T. Jak oni chcą to zrobić, to nie wiem, ale coś takiego ma się pojawić. Również ma być coś zrobione z osobami, które robią sobie sury na przykład na osiemnastym poziomie z rozproszeniem na M jeden i chodzą sobie, wałkują nam rozproszeniem i nam tam pada silna aura czarowana czy cokolwiek.
Yy, było też jakieś pewne info, że jakoś nie pamiętam, o co to dokładnie chodziło, ale było też coś, że niektórym, że ma być jakiś bugfix naprawiony w wieży demonów, tylko szczerze mówiąc nie wiem, o co chodzi, bo ten bugfix to, bugfix to był dosyć dawno naprawiany, bo tam był jakiś problem z lagami w wieży demonów. Możliwe, że on powrócił, ale szczerze mówiąc to nie wiem, bo dawno nie byłem w wieży demonów. Yy, no i generalnie pomijając już <clears throat> fakty tych ogłoszeń, które zostały pisane zalecenia przez Arta, raczej nic nowego się nie pojawiło, tak? Tutaj tylko dostaliśmy jeszcze newsa, żeby się właśnie z tym zapoznać, tak? I tu mamy dyskusję, gdzie możemy sobie porozmawiać. Yy, dokładnie będzie można uzyskać wszystkie stracone konta. Yy, generalnie jest tutaj sporo, można sobie naprawdę poczytać, bo to są bardzo ciekawe rozmowy niektórych ludzi. Yy, więc to jest na pewno jak najbardziej moim zdaniem interesująca, interesujący temat, z którego warto sobie przejrzeć i czasami gdzieś się wypowiedzieć lub poczytać wypowiedzi innych osób. Yy, na koniec tego filmiku, tak, bo skończymy w ten sposób, cholernie chciałbym wam podziękować za ten nagły przypływ subskrypcji, który znajduje się na moim koncie, ponieważ w tydzień przypłyło, przypłynęło was tutaj prawie pięćdziesiąt osób. To jest bardzo dobry wynik i w tydzień prawie piętnaście tysięcy wyświetleń, co również jest bardzo dobrym wynikiem. Na koniec chciałbym takie jeszcze podać tą informację, ponieważ były te głosowania, jak wcześniej zauważyliście, na, na Lola i na Minecrafta. Tam głosowanie się skończyło i w Minecrafcie było sześćdziesiąt osiem głosów na nie i dwadzieścia dziewięć na tak. W League of Legends było sześćdziesiąt... Nie, poczekajcie. W League of Legends było czterdzieści osiem na nie i pięćdziesiąt dwa na... Sorry, czterdzieści osiem na tak i pięćdziesiąt dwa na nie. Więc niestety oba te, obie te gry przegrały. Czyli wychodzi na to, że żadna z tych gier nie pojawi się na moim kanale. Jednak ja pomyślałem, że y, będę robił let's play jakichś gier, ale nie w formie serii, tylko po prostu, że jak przychodzę jakąś grę. I taką informacją pierwszą może być dla was, że pierwszą grą, którą ujrzycie w niedzielę, pierwszy odcinek będzie z gry Mafii dwa, Mafia dwa. Pewnie kojarzycie, bo bardzo znana i dobra gierka według mnie. No i tak jak mówię, chciałbym, żebyście również y, pokazali te komentarze tak jak było ostatnio, bo naprawdę ponad dziewięćdziesiąt komentarzy było pod każdym filmem, więc było grubo. Ładnie się tam postaraliście w tym głosowaniu. A ja zapraszam was do dalszej subskrypcji profilu, komentujemy, łapkujemy w górę. No i co, do zobaczenia w pierwszym odcinku Let's Playa z Mafii. No i oczywiście w następnym tygodniu w naszej twierdzy już z trochę lepszym materiałem, gdyż pewnie skończę Księgi Klątw. Przejedziemy się na jakąś mapę, coś porównamy. Odcinek będzie minim, odcinek tak we wstępnych wyliczeniach będzie miał piętnaście minut, więc będzie tak dosyć ciekawie. Ale nie przedłużając już na razie, miłego oglądania, znaczy miłego oglądania, no miłego wyczekiwania na Mafię i na nowe odcinki. See ya.